Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o bardzo ciekawym narzędziu, które ostatnio miałem okazję wypróbować i którym jestem na tyle zachwycony, że myślę, że powinniście Państwo się o nim dowiedzieć. Od razu zaznaczam, że cały materiał jest niesponsorowany. Firma, czy to narzędzie, o którym dzisiaj opowiem, nie zapłaciło mi ani grosza, żebym o tym narzędziu opowiedział. Po prostu bardzo mi się ono spodobało i myślę, że warto, żebyście Państwo również z tego narzędzia skorzystali. A mianowicie chciałbym dzisiaj opowiedzieć o narzędziu, które się nazywa Sonix albo Sonix.AI, czyli jak otworzycie w przeglądarce adres Sonix.AI, to wejdziecie na stronę tego narzędzia i do czego służy to narzędzie? To jest narzędzie do automatycznej transkrypcji tekstu. Czyli wrzucamy do tego narzędzia albo plik audio, albo plik wideo i to narzędzie przy wsparciu sztucznej inteligencji, przy wsparciu głębokiego uczenia maszynowego odczyta głos, który jest w tym pliku audio albo w tym pliku wideo i zamieni ten głos na tekst. To, co jest akurat wyjątkowe w przypadku tego Sonix.AI, jest to, że jest to narzędzie, które posługuje się czy które rozpoznaje 35 języków, a tak naprawdę nie wiem, ile dokładnie z tych języków, czy to jest 35 czy 40, ponieważ na stronie internetowej, jak wejdziecie na tą stronę Sonix.AI, to na początku jest informacja, że to jest 35 języków, ale jak troszeczkę przeskrolujecie tą stronę do dołu, to tam gdzieś się pojawia informacja, że tych języków jest 40. Nie jest to tak naprawdę istotne. Ważne jest to, że wśród tych języków mamy te języki dla nas najważniejsze, w tym oczywiście polski. I co to narzędzie dokładnie potrafi? Gdy wrzucamy do Sonix nasz plik audio albo plik wideo, mamy tutaj tak naprawdę wiele metod uploadu takiego pliku. Możemy po prostu nasz plik wysłać na serwery Sonix, albo na przykład możemy podać link do pliku na przykład na YouTubie. Czyli nie musimy z YouTube'a tego filmu gdzieś ściągać do nas na lokalny dysk, a potem wysyłać do Sonixa, tylko wystarczy, że wkleimy ten URL do pliku na YouTubie i Sonix automatycznie zaczyna rozpoznawać tekst i generować nam, czy rozpoznaje tą mowę, która tam jest i generuje nam tekst, jaki tam jest potrzebny. To, co jest akurat właśnie ważne w przypadku tego Sonixa, to oprócz tych 35 językach, o których powiedziałem, to, że narzędzie naprawdę genialnie ten tekst odczytuje. Troszkę mu to zajmuje, ponieważ gdy podamy taki link do pliku, ja robiłem takie eksperymenty na pliku, który trwał 13 minut. Był to plik właśnie na YouTubie. Wstawiłem tylko i wyłącznie link do tego pliku w Sonixie i ten Sonix przetwarzał ten plik kolejne kilkanaście minut, czyli nie zrobił tego tak naprawdę od razu, tylko troszkę mu zajęło odczytanie tego pliku. To był plik wideo, który miał polskiego lektora. To było akurat jakieś wideo nagrane przeze mnie, czyli ja akurat tam opowiadałem. I Sonix wygenerował mi polski tekst. Natomiast jakość tego tekstu jest taka, że ja naprawdę zbierałem szczękę z podłogi, jak to zobaczyłem, ponieważ oczywiście bawiłem się tego typu rozwiązaniami wcześniej. Bawiłem się na przykład Googlem, bo Asystent Google oczywiście też rozpoznaje tekst i można mu dyktować tekst, ale no moim zdaniem Google nie ma podejścia do Sonixa. Jeszcze będą musieli rzeczywiście dopracować algorytmy tak, żeby ten Sonix, żeby tak działał ten Google, jak działa dzisiaj Sonix. Natomiast Sonix wygenerował mi ten tekst nie tylko z bardzo wysoką dokładnością, rozpoznał praktycznie wszystko to, co mówiłem, nawet takie słowa, które czasem niewyraźnie mówiłem. A tak jak Państwo wiecie, jeżeli oglądacie Państwo regularnie mój program, wiecie, że ja szybko mówię i czasami <laughs> zdarza się, że mi się język plącze, to nawet w takich sytuacjach, gdy mi się język plątał, albo gdy na przykład powtórzyłem jakieś słowo dwa razy, to Sonix to rozpoznawał i wstawiał tylko do tekstu tylko to jedno słowo, albo tam, gdzie miałem ten poplątany język, to był w stanie rozpoznać, co to dokładnie było za słowo i to słowo wstawiał. Dodatkowo dodawał całą interpunkcję tekstu, czyli mieliśmy wszystkie przecinki, wszystkie kropki, średniki, wszystko to automatycznie było dodawane do tekstu. Oczywiście wszystkie nowe zdania były zaczynane z dużej litery. Co więcej, jeżeli w takim pliku audio występowało kilka osób, to Sonix był nawet w stanie wykryć, która to jest osoba i oznaczał te osoby speaker 1, speaker 2, speaker 3. Mogliśmy sobie nawet kilka takich osób oznaczać. Potem oczywiście w samym narzędziu możemy zmieniać, kto jest tym speakerem, czyli ja mogłem sobie zmienić, że speaker 1 to jest Paweł, speaker 2 to jest Oliwia i potem za każdym razem, gdy te osoby się pojawiały, to automatycznie Sonix rozpoznawał, która to była osoba. Bardzo fajne jest narzędzie, które jest wbudowane w tego Sonixa do wprowadzania ewentualnych korekt, ponieważ w moim przypadku ten Sonix miał tylko z jedną rzeczą problem, mianowicie nie rozpoznał nazwy produktu. Tam się pojawiała nazwa produktu i on nie wiedział dokładnie, jak rozpoznać tą nazwę produktu, czyli w tych algorytmach tego Sonixa akurat ta nazwa nie występowała, więc on tam kombinował, podstawiał kilka razy jakieś inne słowa, więc w tych miejscach musiałem ręcznie to słowo poprawić, ale też bardzo łatwo się to poprawia, ponieważ mamy po lewej stronie wyświetlony obraz wideo, czyli widzimy podgląd naszego materiału wideo. Po prawej stronie mamy tą ścianę tekstu wygenerowaną przez Sonixa. Tabulatorem na klawiaturze uruchamiamy sobie odtwarzanie i zatrzymujemy tekst. Tabulatorem dlatego, że po prostu spacja jest akurat nam służy do edycji tekstu. I jak naciśniemy tabulator, zaczyna się odtwarzać wideo po lewej i tekst po prawej zaczyna się podświetlać dokładnie w tym momencie, w którym osoba na wideo mówi dany wyraz. Czyli ten wyraz, który jest wypowiadany, jest podświetlany na takim grubszym niebieskim fontem. Jeżeli słyszymy, że akurat ta kwestia, którą osoba wypowiada, źle została rozpoznana przez Sonixa, tabulatorem zatrzymujemy, podmieniamy to słowo na inne, już mamy poprawkę, możemy się potem cofnąć dwa czy trzy słowa i otworzyć jeszcze raz, żeby sprawdzić, czy dokładnie wszystko się zgadza. Cała taka edycja tego tekstu, który w moim przypadku właśnie miał 13 minut, czyli miałem taki 13-minutowy tekst, zajęła mi może ze 20 minut. Czyli po wrzuceniu tego pliku sam Sonix na początku tam mielił ten plik przez kilkanaście minut, potem wygenerował mi gotowy tekst. Potem ja jeszcze kilkanaście, może te 20 minut poprawiałem ewentualne literówki, czyli nawet nie te literówki, ile te właśnie nazwy tego produktu, który się pojawiał. I po 20 kolejnych minutach miałem już gotowy tekst, który potem mogłem wyeksportować do pliku z podpisami, pliku SRT. Tam tych formatów jest jeszcze kilkanaście różnych, natomiast ten najpopularniejszy to jest plik SRT, czyli plik z timecodami. To znaczy, że taki plik możemy potem wrzucić do na przykład odtwarzacza wideo. Czyli jeżeli mamy plik wideo już gotowy w formacie na przykład MP4, bierzemy plik SRT, to ten plik SRT dorzucamy do odtwarzacza wideo i ten odtwarzacz będzie nam wyświetlał napisy w odpowiednim momencie, ponieważ one rzeczywiście są z timecodami. Możemy również te podpisy wtapiać w wideo w dowolnych programach do obróbki wideo, na przykład DaVinci Resolve, o którym też opowiadałem w moim programie, albo w Adobe Premiere. Wystarczy ten plik SRT wrzucić do takiego DaVinci Resolve i cały ten tekst, te podpisy automatycznie nam się umieszczą w naszym pliku wideo, czyli wrzucamy, klikamy eksport i mamy gotowy plik z podpisami. Taki plik SRT możemy również wrzucić do YouTube'a i to też akurat robiłem taki eksperyment, czyli miałem ten plik mój gotowy z YouTube'a, wygenerowałem sobie plik SRT, na YouTubie zaimportowałem ten plik do YouTube'a i na YouTubie tylko musiałem wybrać, co to jest za język. To ja określiłem, że to jest akurat język polski, również wygenerowałem wersję angielską, zaimportowałem również plik SRT angielski i na YouTubie użytkownicy na tym moim pliku wideo mogą sobie teraz wymieniać czy zmieniać te podpisy, czyli te tak zwane closed captions, czyli naciskają tą małą ikonkę CC na dole, wybierają sobie, czy chcą mieć podpisy po angielsku, czy po polsku, albo nie chcą mieć napisów w ogóle. Jeżeli nie chcą mieć w ogóle, no to oczywiście znikają. Jeżeli wybiorą sobie polskie, to im się pojawiają polskie, jeżeli wybiorą sobie angielskie, to wyświetlają im się angielskie. Więc naprawdę genialne rozwiązanie, super proste w użyciu. Bardzo fajnie też zadziałało to tłumaczenie w przypadku Sonixa, ponieważ wystarczyło, że ja wybrałem, że mam już ten gotowy tekst polski, który sobie poprawiłem. Potem powiedziałem, dobrze, to teraz ja bym chciał mieć ten tekst w języku angielskim i Sonix wygenerował mi angielskie tłumaczenie i ponownie zbierałem szczękę z podłogi, gdy zobaczyłem to angielskie tłumaczenie wygenerowane, ponieważ zwroty, które były użyte w tym tekście, są takie, że no ja bym sam tego nie był w stanie wygenerować. Czyli mój angielski nie jest na tak wysokim poziomie, jaki jest ten Sonix. Oczywiście tutaj nie chciałem mówić, że ja jakoś perfekcyjnie mówię po angielsku, ale mówię po angielsku, posługuję się tym angielskim. Natomiast ten tekst, który był wygenerowany, był no na poziomie native speakera tak naprawdę, więc ja byłem rzeczywiście pod bardzo dużym wrażeniem tego wygenerowanego również angielskiego, tych angielskich wygenerowanych podpisów. Więc jeżeli macie Państwo jakieś pliki wideo, które chcecie przetłumaczyć, generujecie albo na wasze potrzeby jakieś pliki reklamowe, albo jakieś pliki, gdzie macie jakieś produkty, albo rozmowę na przykład kilku osób. Jeżeli nagrywać jakieś webinary, na przykład jakieś prezentacje i na takiej prezentacji albo na jakiejś debacie występuje kilka osób, to wystarczy, że to wideo wrzucicie do tego Sonixa i Sonix wam wygeneruje podpisy w pliku SRT, które potem możecie sobie wygenerować w dowolnym z tych 35 języków i potem udostępnić na przykład na YouTubie właśnie z tymi podpisami. To jest akurat bardzo też istotne z tego względu, że dzisiaj jest również modne to, żeby do plików wideo, które umieszczamy w internecie, czy na YouTubie, czy na przykład na TikToku, żeby dodawać podpisy, ponieważ bardzo wiele osób ogląda wideo bez dźwięku po prostu. Czyli nawet nie chodzi tylko i wyłącznie o osoby niedosłyszące albo o to, żeby mieć tłumaczenie tekstu. Jeżeli oglądamy na przykład angielskie wideo, chcielibyśmy mieć polskie podpisy, albo chcemy pokazać nasz polski materiał jakiemuś zagranicznemu kontrahentowi i chcielibyśmy, żeby zobaczył z angielskimi podpisami, to jest oczywiście jedno z zastosowań, ale inne zastosowanie to takie, że bardzo często jedziemy środkami komunikacji miejskiej i oglądamy sobie jakieś wideo, ale nie chcemy przeszkadzać innym pasażerom, nie mamy słuchawek, to wystarczy, że dodamy takie podpisy i możemy sobie to wideo oglądać bez dźwięku, tylko czytać te podpisy, więc do tego też możemy tego Sonixa wykorzystać. To, co jest też fajne w przypadku tego Sonixa, że na początku, jeżeli Państwo chcecie go wypróbować po tym, o czym opowiadałem, możecie przez 30 minut korzystać z tego narzędzia za darmo. Jak zakładacie konto, to nie musicie nawet podawać karty kredytowej, tylko tam zakładacie imię, nazwisko, maila i macie gotowe konto. Przez 30 minut możecie się bawić. Jeżeli będziecie chcieli tłumaczyć taki tekst, pamiętajcie, że to tłumaczenie zjada też te minuty. Czyli jeżeli macie 15-minutowy plik audio, przetłumaczycie go sobie, czy sczytacie sobie plik audio do tekstu i potem przetłumaczycie to sobie na angielski, to zje wam kolejne 15 minut. Ale potem jak już zdecydujecie się na skorzystanie z płatnej wersji tej usługi, to też nie kosztuje ona majątku, to jest $10 za godzinę, więc w porównaniu do tego, co dzisiaj płacimy tłumaczom, no z całym szacunkiem, drodzy tłumacze, ale to jest kolejny, kolejny przykład takiego zastosowania, gdy sztuczna inteligencja będzie was zastępować. Więc naprawdę genialne rozwiązanie. Jeszcze raz na końcu podkreślam, nikt mi za to nie zapłacił, jestem zafascynowany tym narzędziem i na pewno będę z niego korzystał i zachęcam, żebyście Państwo go je również wypróbowali.